Ty, ojciec to ja widzę też dobry miglanc chyba jest, co?
O kurde!
Dobra, cofam to, co powiedziałem o gałęziach, nie każdy samochód by przejechał przez te gałęzie.
Wszystkie się kręcą. O, wszystkie. Ty! Kur, bo coś się jara. Ej, gałęzie się palą.
Gałęzie się palą, straż na miejscu jest, ale nie gasi.
Wodę tam masz, baniek z wodą.
Woda się polała, czekaj.
Olej.
Co on kurwa wyrzucił?
Olej, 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 to nie można lać, nie można lać go. Nie można go lać.
To wyjeżdżajcie.
Nie lej, nie lej, nie lej, nie lej, nie lej, nie lej. Ten olej wali, kurna, z tego gówna. Patrz. I pociekło po wydechach i zaczęło skwiercić i dlatego tak capi tutaj w środku. Ja pierdzielę, ale
Na miejscu straż jest, ale nie gasi.
gówno. Uspokoi się i będzie dobrze. Ja mówiłem ci bardziej w tamtą stronę walić, w lewą.
Szyby, żeby
I kurwa ojca wina, ojciec narobił miodu.
nie wybić.
A tam szybę wybić, byśmy przejechali przynajmniej, a teraz jesteśmy w dupie.
Pali się do jazdy.
No troszeczkę.
A wyciągarka z przodu, dawaj tu wyciągarkę i jazda.
O kurde, jaki wykrzyż zawalisty, ja pierdzielę! Mega dobrze to wygląda. OSP Motokoty offroad. Tylko uważaj ten.
Na co?
No tam, żeby tam, wiesz, ten olej. O! Dobra, wyjeżdżaj! Dawaj, dawaj! Opa! Ja pierdzielę, jaka to jest potęga!
Ale tylko trzeba chlapacze.
<laughs> Chlapacze pogubił dla jego! No!
Już
<laughs> Ja pierdolę, dla jego w klapacze pokupił.
ITD będzie.